No, witam Was na dzielnicy Russafa, ale nie martwcie się, nie będzie o samochodach, bo ja się na nich kompletnie nie znam. Natomiast troszeczkę znam się na dzielnicy Russafa. I to jest jedno z najbardziej emocjonujących miejsc w Walencji. Dlaczego emocjonujących? Dlatego, że to jest w sumie dzielnica, która przeszła tak zwaną gentryfikację, czyli postanowiono tutaj zmienić dosłownie wszystko. Wcześniej były tu narkotyki, prostytucja, no i cóż mogę powiedzieć, biedni studenci, których nie było stać na czynsz. Natomiast Walencja doszła do wniosku, że to trzeba jakoś zmienić, więc to, co widzicie tutaj, całe to skrzyżowanie, cała ta część, chociażby jak tutaj, ścieżka rowerowa, to poszerzenie chodników, zawężenie ulic, to wszystko zostało stworzone właśnie z myślą o tym, żeby tu powstała dzielnica absolutnie mieszkaniowa, ale też taka, która aktywuje społeczność. I to jest takie centrum troszeczkę kulturowe, jest tutaj troszeczkę bohemy artystycznej, jest tutaj troszeczkę takiego, bym powiedział, splinu, no nie krakowskiego, jak to śpiewała Kora z Maanamem, tylko to jest taki lekki właśnie walencki splin, tak bym to chyba nazwał. Ale przede wszystkim ta dzielnica no, znalazła tożsamość, swoją tożsamość, to jest wielka sprawa i no, muszę powiedzieć, że to jest coś, co mnie bardzo zaskakuje w Walencji, że każda właśnie tak, każde barrio, czyli taka dzielnica po naszemu, każde barrio ma swój własny styl, swój własny klimat, niepodrabialny, niepowtarzalny. I nie ma po prostu drugiego takiego miejsca w Walencji jak Russafa. Ja tylko dodam, że jest trochę zimno, więc większość ludzi siedzi w środku. Dla tych najbardziej walecznych, no to oni cały czas gdzieś tam walczą na zewnątrz, jak widzicie, ale no przyznam, że jest wymagająco. Mamy maksymalnie 3 do 5 stopni, a tam chyba coś postaram się pokazać. Tak, mam nadzieję, że coś było widać. 3 do 5 stopni jest wymagająco, ale oni są waleczni, nie odpuszczają tak łatwo, nie odpuszczają tak łatwo.
I jeszcze kilka słów a propos Russafy. Możecie po pierwsze, możecie zobaczyć, że Russafa ma jakby dwa sposoby zapisywania nazwy. Czyli albo mamy Russafę przez 2S, czyli Russafa, albo mamy Russafa przez Z. No i z czego to się bierze? Więc mamy, o Boże, przegoń mi gość, on był poważnie zdeterminowany. Dobra, więc wracając, mamy dwa zapisy, Russafa przez 2S i Russafa przez Z. I o co chodzi? Chodzi o to, że to są pozostałości po generale Franco. Gość miał chory pomysł i stwierdził, że on jednak doprowadzi do czegoś takiego jak jeden język w Hiszpanii. To był oczywiście pomysł bez sensu, bo nie da się w tym kraju, który jest złożony z autonomii, z odmienności językowych, robić takich rzeczy. To jest po prostu niemożliwe. Tu każdy ma swoją tożsamość kulturową, swoją tożsamość językową, no ale on stwierdził, że wszystkim narzuci język nie tyle co hiszpański, co castellano. Castellano, czyli język po prostu z Kastylii, czyli język po prostu z Madrytu. Ni mniej, ni więcej. I zapewniam was, że nie usłyszycie tutaj od nikogo. Tak przy okazji jesteśmy przy Mercat de Russafa. Właśnie za chwilę wam pokażę, o co chodzi, bo to będzie fajny przykład. Ale wracając do Franco i jego chorego pomysłu. No po prostu nie jesteście w stanie Hiszpanii, która jest zlepkiem różnych kultur, różnych autonomii, nie jesteście w stanie włożyć do jednego koszyka, do jednego pojęcia, nazwijmy to narodowego. To jest kraj, który przecież nie ma słów do swojego hymnu. Tak, tak, dobrze słyszycie, on nie ma słów do swojego hymnu, o czym za moment. Natomiast tutaj, spójrzcie, jest Mercat de Russafa. Podwójne S i to jest zapis, w języku walenckim, tudzież walencjańskim, zależy, żeby tutaj jakiś lingwista się do mnie nie doczepiał. Taki jest to zapis. Czyli Russafa przez 2S to jest przejaw po prostu lokalnego, autonomicznego języka walenckiego. Russafa przez Z to już jest zapis bym powiedział, języka kastylijskiego, czyli języka z Madrytu, czyli języka, który chciał tutaj Franco narzucić. I ciekawa sprawa właśnie w przypadku Mercat de Russafa, bo Mercat de Russafa ma taką fajną sprawę, że z zewnątrz, jak widzicie, dało się, bo to są napisy, ja powiększę, to są po prostu zwykłe napisy, nic więcej, więc dało się to przemalować. Natomiast w środku tego rynku mamy witraż, gdzie jest Russafa przez Z, a to już jest inna sprawa. Więc oni doszli do takiego wniosku, że da się przemalować Franco przez Russafa na 2S, to się dało przemalować. Natomiast jeżeli chodzi o witraż, który jest w środku, który jest z kolei przez Z, co jest pozostałością po Franco, no to już stwierdzono, że to już zostawią, nie będą tego rozwalali, nie będą robili z siebie idiotów i to zostawią. I to zostawią. Przepraszam, tu widzę, jakaś jest ostra, ostra interwencja policji, więc ja... O, dobra, mam zielone, mogę iść. Okej. Więc wracając, tak to wygląda, że wspomniany witraż w Mercado de Russafa to jest właśnie taka pozostałość Franco. Pozostałość Franco, który no kompletnie poległ. A, i jeszcze była mowa wcześniej na temat tego hymnu i braku słów. No tak, Hiszpania jest jednym z bodajże trzech państw, które no nie mają słów w hymnie. Oczywiście jest linia melodyczna, natomiast nie mamy słów. Hiszpania po prostu nie jest w stanie ustalić, co mają śpiewać. A już na pewno nie będą śpiewali o tym, że są Hiszpanami. To jest wykluczone. I nawet czasy Franco nie były w stanie tego zmienić. Więc wyobraźcie sobie, na ile Hiszpania musi stanowić odmienność autonomiczną, kulturową, że w ramach jednego państwa nie są w stanie ustalić, co mają śpiewać. Nikt tu się nie będzie utożsamiał z Hiszpanią jako krajem, jako czymś, co jest rzeczą wspólną. I też nikt nie powie, że mówi w języku hiszpańskim. Jeżeli już, to powie, że mówię w języku kastylijskim, czyli castellano. Okej, no zrobiliśmy taki mały spacer po Russafie. Ja już się strasznie zmęczyłem. Muszę gdzieś odpocząć. Dzisiaj mam wrażenie, że jednak ta społeczność jest zmęczona. Słuchajcie, jest zmęczona, jest zmęczona, chyba się zgubiłem? Nie, nie zgubiłem się. Okej. Russafa, a właśnie, na koniec. Russafa jest taka strasznie dziwna. Słuchajcie, że możecie bardzo dobrze znać tą dzielnicę. Bardzo możecie dobrze znać i nagle nie wiecie, kurczę, która to jest przecznica. To wynika z tego, że tu bardzo wiele tych skrzyżowań jest podobnych do siebie i trzeba być mocno przytomnym i są takie momenty, w których naprawdę musisz powiedzieć, ej, daj mi chwilę, żebym się zorientował, gdzie jestem. Właśnie te graffiti, które przed momentem pokazałem, albo to są super pomocne rzeczy, bo wiem, że za chwilę będę przy Cafe Berlin, która będzie tutaj po prawo. <laughs> Ha, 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 właśnie, tak jest, dokładnie. Więc te graffiti to jest super pomocna rzecz, bo ona nas tam jakoś pionizuje. A po lewo za chwilę będzie kubańska knajpa, w której, no muszę powiedzieć, no muszę się przyznać, no tak, przyznaję się, właśnie w tej knajpie Taberna Cubana, no właśnie tam, no po prostu wypiłem Cuba Libre, no. No tak, przyznaję się, tak, w tej knajpie wypiłem Cuba Libre, o, i co mnie bardzo zaskoczyło, to było bardzo tradycyjne Cuba Libre i powiem tyle, nie miało w sobie nic z wykwintności, a prostota tego drinku wręcz mnie onieśmieliła. Ale też mi pokazała, że ja absolutnie jestem w stanie zrobić ten drink. To naprawdę nie trzeba być geniuszem. Ważne, żebyś miał pod ręką rum i kolę. I w sumie musisz to wlać do szklanki. Więc nie trzeba być jakimś Einsteinem. No dobrze, rozgadałem się strasznie na koniec. W sumie miałem już kończyć, a tymczasem tutaj opowiadam jakieś bez sensu rzeczy. Więc kochani, pozdrawiam was serdecznie.
Zrobiłem kółko, idę odpocząć, a następnym razem, jeżeli będziemy tutaj na Russafie, to tak to muszę zakończyć jakimś takim jednak statementem. Tak. Tu następnym razem specjalnie tu idę i następnym razem troszkę sobie poopowiadamy o sklepach z używaną odzieżą, z vintage, no, Vintage Reborn, niezły pomysł. No to sobie o tym pogadamy, bo to jest naprawdę wielkie szaleństwo w tym mieście, a dzielnica Russafa to epicentrum sklepów z używaną odzieżą. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć.